Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry ObsCure. Z tej strony Nina i kontynuujemy. Tak więc jesteśmy tutaj i musimy sobie stąd wyjść. Znowu tutaj. Ale ja chciałam tu na górę pójść i tutaj do tej toalety chciałam pójść. Do, do tej, do tej, do tej, do... Nie! Do tej, do dziewczęcej. Tam coś szło za nami, ale my nie chcemy z tym mieć nic wspólnego. Zajęte! Do dziewczyn? Czy do chłopaków to miało być? Kurczę, gdzie tam było tam? O, tam było do chłopaków chyba, kurczę. Aha, trzeba będzie wyjść. Tam, a tam to coś czeka. Do chłopaków trzeba dla odmiany pójść. Tu, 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 tu. Tam coś stoi. Ale to nic. Dobra, chłopaki. Teraz tak. Ym... Stan, ty musisz wziąć w łapkę sobie... Nie to znowu. Nie, Stan. Boże, nie nauczę się tego. Nie nauczę się. Koniec, umarł w butach. Po prostu nie umiem. To musisz mieć w ręce. A... Y... Josh musi cię podsadzić. Albo... Odwrotnie miało być. Chyba... <gasps> Nieważne. Aha. Amunicja do pistoletu. Ojejku, ja myślałam, że zejdź. Myślałam, że gdzieś się przedostaniemy. Ojej. No kutwa. No i teraz co? Czy tam będzie otwarte tam? Przejdziemy przez, przez, przez dziedziniec, przejdziemy i tam się dostaniemy? Bo tu jest jedno wyjście. Ewentualnie dormitorium tam nie, nie prowadzi w ogóle. Więc musimy chyba wyjść. Ale tutaj jest trochę jeszcze jakichś innych miejsc do zwiedzania chyba. Nie, żebym jakoś się tutaj pchała. Nie, bo nie mamy wejścia na górne piętro. W ogóle nie mamy. No to co, to spadamy. I prosto w lewo i dyla do, do wyjścia. Biegiem! Biegiem! Biegiem, biegiem! Nie, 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 tam. Aha, moment. To my musimy to pokonać. Kutwa. Dobra, nie ma wyjścia. To ja to świecę, ty w to strzelasz, taki jest plan.
Yo, if Shannon were here, she'd know what to do.
Chodź.
Chew on this!
Brawo. Josh, jesteś moim idolem, kurde. Ale pomału, bo tu nie poszliśmy. Skoro jesteśmy już tacy hardzi, ja świecę, ty strzelasz. Tu byliśmy, nie? Teraz jest coraz straszniej, no kurczę. A, tu nie mam, nie mam baterii. Tu byliśmy chyba, nie?
There are no locks to pick here.
Nie, ciebie.
There's nothing left for us here.
Dobra, tu jest zrobione wszystko.
Okej. A, tu byliśmy. Dobra, a tu? Tu jest zamknięte. Dobra, okej, chodź, chodź, chodź. To wychodzimy stąd. Tędy? Tędy, exit. Dobra. O! Okej, świetnie. Coś mi mówi, że ta szkoła... Ym...
Something's collapsed.
A, no co ty nie powiesz? Dziewczyny, jak tam? Może zamienię na razie ich. Weźmiemy teraz dziewczyny, wezmę dla odmiany. Co, chłopaki? Nie wiem, czy się chłopaki zregenerują sami, czy nie. Kurczę, ja, bym... ja lubię Josha, bo on raz mówi, czy trzeba coś zrobić, czy nie. A z kolei Stan świetnie otwiera te, te zamki wszystkie. To co, ryzykujemy, idziemy. Idziemy znowu z nimi tymi niedobitkami. Idziemy. A co mi tam? Ja wolę mężczyznami grać, szczerze mówiąc. O, ale to klimacik jest, kurczę. Ciemno jak w dół.
Freaky little bastards are not getting out of here that easy.
Dobra, chodź.
Come here.
Co się dzieje? Aha. To chyba janitor był. Tak mi coś mówi to.
Hey, anybody there? Mister Garrison.
Dobra, bierzemy amunicję. O tak, o tak, o tak, o tak. Bierz to wszystko. A mogę zabrać wszystkie dziewczyny stąd? Czekaj, czy Josh ma tą broń przeładowaną? Czy on sobie, czy on sobie radzi?
Oh my God!
Okej, latarka jeszcze jedna, czyli mogę sobie chyba zrobić strzelbę, która będzie mi świeciła. Dobra, pomału, to robimy tak, chwila, powoli. Jak to się robiło? Map, yy, nie, to? Nie, to jest to, ekwipunek. Teraz... Wiecie co, wyjdziemy, wyjdziemy stąd chyba, bo ja coś czuję, że mnie coś tu dorwie. Ja bym chciała wyjść, chcę, halo, wyjdziemy na chwilę. Na chwilę wyjdziemy. Nie, żeby, nie, no tutaj może nas nic nie dorwie w tym rogu. Jak to się robiło? No teraz mi nie działa, no. Moment. Ja to zrobię, ja to w końcu ogarnę kiedyś. Nie, właściwie to nie. Nie będę kłamać. Nie ogarnę tego nigdy. Chwila. Aha, już to zrobiłeś! Fajnie. A tędy nie możemy przejść? Zamknięte. Nie możemy tego sforsować. No to chłopaki idziemy, bo generalnie mm, przykro mi to mówić, ale nie mamy w ogóle czym się uleczyć, ani jak zapisać gry, więc musimy grać dalej.
O. Coś wziąłeś? O.
Hey, what the hell is this? Hey, it's Nurse Miss Wixon. She looks messed up. I'm gonna go see what's up.
A, jest w niebezpieczeństwie pewnie. Możesz wziąć to.
I need a tape player.
Znowu mamy coś. Tu mamy coś do otwarcia chyba. Co to za muzyczka głupia? No, proszę mnie tu nie stresować. No i co to wszystko jest? Okej, możemy coś obej- obejrzeć prawdopodobnie, tylko muszę zlokalizować. Nie tak. Okej, obejrzymy sobie taśmy. Ambitnie.
Hey, it's the video surveillance archives. Somebody's leaving the gym. Somebody's following him. Isn't that Kenny? Fast forward. This part's worthless.
No to już wiem, że Kenny tam pobiegł.
Stop!
Znaczy, nie dokładnie tak było, ale co to było?
That guy there. It's Friedman. Why is Kenny following him? And where is he going? Ah, it's a secret passageway. Kenny? He's not gonna follow him down there. Fast forward. They're coming out. It's Friedman. He's locking the door behind him, that bastard!
Ale to jest jakieś takie dziwne, zasuwające się tam. Coś się zasunęło za tym. Jakby to było ukryte.
And who's that guy? What's he doing? I just don't get it.
No tajne spotkanie.
Now he's coming back out. Sure looks like he's in a hurry. Ah, the monsters. That's where they're coming from. He's the one who's been setting them loose.
Czyli to po prostu Kenny wypuścił. To jest jego wina. O matko święta. To mam jeszcze jedną kasetę. Czekaj, czekaj, bo mm, to jest która? A nie, to chyba to widzieliśmy akurat.
Hey, it's the video surveillance archives.
Nie. No to coś innego chyba.
Somebody's leaving the gym.
A nie, to widzieliśmy. O, fajnie, że można przewinąć. Znaczy pominąć. Y, to widzieliśmy. Subjects. A, tylko mam dwie w takim razie, okej. Myślałam, że mam więcej. Subject trzydzieści siedem.
Who is that?
O, zmieni się w coś.
I can't make it out. Hey, it's Kenny! He's alive. We gotta go find him.
Okej. Czyli oni nie killed Kenny. Ale teraz my mamy problem, bo... A to naprawdę nie jest safe? Wygląda jak safe. Dobra, to musimy stąd pójść. Musimy stąd pójść. I przez...
Przez gabinet pielęgniarki. Po prostu nie mogę się doczekać. Możesz mi powiedzieć coś jeszcze?
There's nothing left for us here.
A właśnie tutaj jeszcze powiesz mi coś jeszcze może, bo zapomniałam to sprawdzić.
There's nothing left for us here.
Okej. Biedne chłopaki, takie obite, no. Bo gdybyście nie mieli takich fajnych tych attitude, tych umiejętności, bo generalnie dziewczyny co mają? Dziewczyny mają... Aha, ona dobrze strzela, tak? Z tego co rozumiem. Dobra, macie tam jakieś umiejętności, ale chłopaki jednak bardziej mi odpowiadają chyba. Chyba że faktycznie można by... Można by zamienić na jeden raz, spróbować jak to pójdzie. Co? Może pójdzie szybciej niż te takie biedaki. Dobra, zrobimy tak. Ym, zamienię się z tobą.
All right.
Okej. To wchodzimy dziewczynami. Już się nie mogę doczekać. No, yummy.
Oh my God.
Żebym ja jeszcze wiedziała, gdzie ja idę, jak, żebym mogła to obrócić, tę postać. Dziękuję, ale nie do końca o to mi chodziło. No gdzieś w bok mi, mi steruje, świeci w bok, kurde. Okej. Teraz tak, przeładuj się. Boże, jak się przeładowuje? Czemu nie ma nawet tego automatycznie? Patrz, jest R, tak? Tylko trochę to trwa. Spadamy! Spadamy stąd, dziewczyny! Co to kurde jest? Kurde. Ale mamy trochę słabo tą baterię, nie? Tutaj. No i tak się zwiesiło i spadło. Ja bym bardzo chciała... Ym... Bardzo bym chciała... Co to jest? Mapa. Super. Ja bym chciała jakiegoś energy drinka, coś takiego. Okej. Słyszałam to. Coś słyszałam. Nie, nie tu!
Matko święta, żeby te postacie jeszcze wiedziały, w co celują. Żebym ja wiedziała, co, w co one celują. To żeby było optymalnie, naprawdę. Bo królestwo za myszkę, nie?
Let's check out the cafeteria.
Nie stresuj mnie, kobieto, nie stresuj mnie. To chyba one będą ciągle wyłaziły, te stwory. To trzeba po prostu zrobić to szybko. Przelecieć tam, gdzie mamy przelecieć. Przeładuj, przeładuj. Ja nie mam amunicji do niej. O kurde. O, dźwięk super. A coś, coś w ten deseń, ale czekaj. Ona może tym boostem ich powstrzymywać trochę, ale to będzie kropla w morzu. Jakiś, kurde, safe, cokolwiek. No nie mam amunicji. A świetnie. No super.
Don't mess with me!
Dobrze, ona... A, pomóż, pomóż, pomóż! Pomóż, rób coś, rób coś.
What are you waiting for? Start fighting!
O kurde, próbuję, wiesz, mam... Nie mam amunicji, wiesz, wyobraź sobie. Bo gra jest wredna, gra... To jest easy! Powiem, że to jest easy, po prostu easy. Kurde, gra na easy. Ciekawe, jak było na hardzie albo na normalnym. Pomóż, pomóż, pomóż! Tam jest płyta, płyta, płyta. Jest podnieś płytę, głąbie! Czy ja muszę naprawdę jej pokazać, żeby ona mi to zrobiła? Ja muszę jej pokazywać... Przepraszam, ale mi spuściło ekran zupełnie na dół. Sobie może... Ja sobie chyba... Ja bym chciała stąd wyjść. Czy ja mam zamknięte to z jakiegoś powodu? Została ranna i co? I jajco, nie? Jak przejść przez kafeterię? Tędy weszliśmy, nie? Nie, to jest... Kurde, co jest? Znowu coś wylazło? Tędy. Momencik. Ja muszę tu zrobić zapis gry. Ja mam to w nosie, ja zrobię zapis gry. Nie tak. Ja mam to w nosie, ja zrobię zapis gry. Najwyżej będę musiała powtórzyć wszystko znowu.
All right. It's recorded.
Nie pierwszy, nie ostatni raz. Świetnie. Tędy, tędy. Wszystko jest pozamykane. Jak ja mam tu przejść? Się coś zawaliło. Że miałam tutaj tylko wejść po to, żeby zebrać parę rzeczy, nie?
No tutaj nie ma nic w tym pomieszczeniu. Tam nie chcesz wejść. No dobra, to wychodzimy stąd. Może tam było gdzieś indziej jakieś przejście, a ja nie zauważyłam. No, no co, tutaj? Na górę tutaj? A, na górę tutaj, tak? O kurwa, no faktycznie.
Ugh.
O! Nie, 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 pomóż, pomóż!
Ugh.
Dobra, dobrze jest zapis.
Shannon?
Oj, ciężka jest ta gra dla mnie. Mega ciężka. Bez amunicji ja muszę chyba pójść i zmienić sobie znowu... Zmienić sobie wyposażenie, że tak powiem, ewentualnie zmienić bohatera. Bo nie mamy czym strzelać. Dalej, znowu coś będzie. Co tu leży? Czemu tu leży pistolet? Czy on ma jakąś... Czy ten pistolet ma... O proszę. Automatyczny pistolet. Moment, moment, moment. Czy ja jestem w stanie... Chwila, chwila, chwila. Idziemy do Josha, bo Josh ma latarkę. Nie Josh, Da- Stan ma latarkę. Idziemy do Stana. Laska, wiesz co, weź sobie ten, już pójdę, będę z nią chodzić teraz, dzisiaj. Ale weź sobie coś na...
Ugh. That feels great.
Szkoda, że tam w tej kafeterii nie znaleźliście więcej tego, kurde. Patrz, doszli do siebie chyba. Chłopaki, jak tam? Yy.
Okay, I got your back.
Trochę kuśtyk. Moment. Zobaczymy, czy oni dochodzą do siebie. O takiego wała. Ale zobaczymy. Moment, ja potrzebuję od ciebie latarkę, synek. Mm, moment, jak to zrobić? Ty... Tu jest automatyczny pistolet. Teraz masz pistolet. Super. Teraz możemy iść. Tylko nadal jest problem z celowaniem, ale może damy radę. No. To będzie masakra. Ja już je słyszę. Ale jakoś tak widniej. Ja się... Tam już coś jest? Nie wiem, to tylko ten. Myślałam, że tam już coś stoi, a to tylko jakiś tam stołek. Na górę musimy się dostać.
Screw you!
Która tak stęka mi? Która oberwała? Znowu ty oberwałaś. Ty jesteś taka cienka pipa, że normalnie aż. Trzeba by rozwalić, kurczę, my nie mamy tych. Szkoda amunicji, nie? Kurde, tam pewnie by była ta... To, czego potrzebujemy, tam pewnie byłby... No nie mamy możliwości zmiany broni na coś. Nie, mam pałkę. No to już, siup. Zobacz, czy nie ma. Masz energy drinka. Całego jednego, kurde. Dobra. Weź sobie przeładuj dziecko. I od razu weź sobie tego energy drinka.
Ah, that feels great.
To na górze co wisiało, to to kurde mocne strasznie. Dobra, znowu to słyszę. Cztery chyba. O, patrz. Apteczka do chłopaków. Dobra, zrobiła nam się noc. Co podniosłaś? A przeładowałaś ty się, dziecko. Czemu by tego nie robić automatycznie? Ty nie musisz, tak? Ty jesteś geniuszem, ty to robisz automatycznie. Ja jestem tempakiem i zapominam o tym. Jak droga zablokowana? A gdzie ta droga ma prowadzić? No dobra, to, to chodźmy tutaj.
Let's check out the cafeteria.
Szkoda, że ona nie mówi, że tak jak Josh, że nam tutaj coś tam jeszcze mamy coś do zrobienia, albo nie mamy. Trzeba na słuch grać w tej grze. Bo w momencie, kiedy po-, potwór wychodzi, kiedy się go już widzi, to coś błysło. Płyta. Tak, płyta, płyta, płyta. Dalej tylko jedna i ona musi zostać. Apteczka, chłopaki! Wracamy do gry. Słyszę. Nie. Słyszę i marnuję amunicję, wiem o tym. Bo mnie nerwy biorą po prostu. No, wejście smoka. Ale profilaktycznie, nie? No, tam jest amunicja. Chyba. Do shotguna? Nie, nie, nie. Weź się tam wróć. Uuu.
Tutaj chyba nie możemy już przejść dalej. Możemy. Okej. To było coś dużego. Jak to żyje, jak ja tu podejdę, to się popłaczę. Tu możemy wejść? Nie, możemy tędy wyjść, ale pomału. Ale wyjdziemy na górze. Ja chciałam zobaczyć jeszcze tutaj, czy coś jest. Pięknie, dziewczyny. Jestem z was dumna dzisiaj. Jakoś wam idzie...
Help!
O!
Kill the monsters! Make them go away! Please! Help! Who is it? I'm not opening up until the lights are back on.
O! O! Przeładuj się. Ale laska! A możemy tu wy... możemy jej wybić szybę? Nie, to chyba nie. Dobra, idziemy stąd. Mi się wydaje, że musimy... Mamy te bezpieczniki. Ale tu łusek leży, nie? Myślałam, że tutaj zwisa to coś. Jak zamknięte? Co ja mam zrobić? Mam się wrócić?
We need to find the fuse box to get the lights back on.
No znalazłam. Aha, rozumiem. Znalazłam... A to gdzie będą? Toolbox? Gdzie będzie... Mm. Ale to w tym miejscu? Kurde. To trzeba będzie robić szybko. Moment, pauza. Żadnej podpowiedzi. Dobra. To co, na... Gdzieś tutaj? Tu, tu mnie nie wpuszczą. Muszę tędy przejść? Nie, dookoła. To gdzieś na dole będzie pewnie. Albo gdzieś tu? Tu. Boże, tutaj. To wygląda na fusebox dla mnie. Ale nie jestem tego pewna. Nie to.
It's useless.
No jak dla mnie to...
Let's go.
Ej, pomału. Kobieto. Patrz, idzie tu. Kurde. Przeładuj. No dla mnie to to wygląda na bezpieczniki, nie uważasz?
It's not doing anything.
Może to nie tu. Ale dla mnie to to są bezpieczniki.
Nie, to jest pozamykane wszystko. Ej, no nie, no ta laska, a w ogóle muzyka. Muzyka. Tej we to. Słyszę cię. Gdzieś jesteś. Gdzie jesteś, skubanku? Gdzie jesteś? Strzelaj, strzelaj, strzelaj! O nie, nie, nie ten!
All right.
Kurde, gdzie mogą być bezpieczniki? Tu? Tutaj. Tu? No to wygląda na, na skrzynkę z bezpiecz-, bezpiecznikami, nie? To, to coś tu. Nie to, Boże.
It's not doing anything.
Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. No. Zmieniło mi perspektywę znowu. Tutaj coś. Tu. Tu są. To musi być to. No powiedz, że to jest to.
It's not working.
Już tak odruchowo, profilaktycznie strzelam, żeby ona zaczęła tamta. No patrz, nie ma tu nigdzie bezpieczników. No nic, w następnym odcinku yy, przełączymy się na chłopaków znowu, bo ich uleczymy. Chociaż dziewczynom nieźle idzie. Mam wrażenie, że lepiej niż chłopakom. Yy, I poszukamy tego boksa z bezpiecznikami, tego pudełka z bezpiecz-, ze skrzynki z bezpiecznikami. Poszukamy. O tak, tak jest po polsku chyba. Więc już wypoczęliście, mam nadzieję? Zobaczymy, jak oni. W stanie tragicznym, agonalnym wręcz. Ale to w następnym odcinku ich uleczymy i coś podziałamy. Tak więc to tyle na dziś. Do usłyszenia. Pa, pa!